Witajcie znowu na jakimś odcinku. O matko, jak ta muzyczka się podkręciła, dobra, nieważne. Dzisiaj jest taki dziwaczny odcinek. Mam nadzieję, że zostawicie przynajmniej jedną łapkę w górę, bo ostatnio to jest jakaś masakra. A dobra, wracając. Dzisiaj powiem całe moje zdanie o Brawlu. Możecie mnie hejtować i tak dalej w komentarzach i na przykład, która postać według mnie jest najlepsza, która najgorsza. Yy, najgorsza z, po, yy, z danej rzadkości, najgorsze rzeczy, najlepsze wzmianki, najgorsze wzmianki. Dobra, no to nie przedłużam jak inni y, twórcy. I zaczynamy. Nice. Dobra, na razie sobie zacznijmy, który zadymiarz jest według mnie najlepszy. I niestety nie mogę <laughs> wybrać, więc y, daję pięć zadymiarzy. To tak, piąte miejsce Emz, y, czwarte miejsce Brock. Mm, I teraz właśnie hmm, trzecie miejsce nasz kochany Cordelius, drugie miejsce Charlie, a pierwsze miejsce chyba już sami wiecie, po tym co wiele razy mówiłem albo na shortach, albo na innych filmach, czyli Melody. Melody to jest najlepsza postać według mnie, nią się da grać, jest bardzo skillowa. <laughs> Wiel, wielu was tak nie uważa, ale ja tak uważam. I teraz tak, zaczynamy. Najgorsza postać danej rzadkości. Kommonowa. O kurde, mamy tylko Shelly. He, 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 he. No dobra, tak na serio, nie oszukujmy się, naprawdę, Barley jest najgorszym z rzadkim zadymiarzem. Ja nie umiem nim grać i szacun dla ludzi, którzy nim umieją grać. Napiszcie w komentarzach albo mnie hejtujcie za to. To nie wiem, pewnie większość ze mną się zgadza. Potem Jackie, chyba każdy się ze mną zgodzi, co nie? I najgorszą nasz, na, oczywiście jest Edgay. Nie żartuję, Edgayem da się grać. Zastanawiam się albo nad Pam, albo nad Frankiem, ale chyba Frank. Sorry, ale jesteś najgorszą epicką postacią według mnie. W ogóle ta muzyczka w lobby to jest genialna. Według mnie X D. Potem najgorsza jest Willow. No, chyba każdy wie dlaczego. No i Sandy. Potem zaczynamy od najlepszych, czyli Brock. Ośmiobitowiec oczywiście, nasz kochany. Emziara oczywiście. I najgorsze, czyli mityczna, prawda? A ja z mityczną mam problem, bo nie wiem, czy Charlie, czy Melody. Hmm. Ale dobra, ale podważając to, że mam większą rangę na Melody, to Melody jest najlepsza. No, no kurde, no. No i legenda to oczywiście Cordeliusek. Dobra, ja was żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Możecie mnie hejtować. Jak zostawicie przynajmniej tutaj jedną łapkę w górę, nie ode mnie, tylko od was, to nagram kolejny odcinek, bo będę wiedział, że może wam się to spodoba. I na razie żegnam was, miłego dnia. Pa!